My jesteśmy w dość dobrej sytuacji. Mamy za sobą rekordowy przedsezon, w sensie zamówień, które do nas spłynęły. Tutaj <clears throat> głównie rynek polski od lat pozytywnie nas zaskakuje. Jesteśmy liderem w Polsce i te lata ostatnie kryzysu tylko pokazały, jak mocno, jak bardzo rolnicy w Polsce ufają nam, naszym pracownikom, naszej marce. Także z dosyć dużym optymizmem patrzymy na przyszły rok, natomiast też z pokorą, bo wiemy, że sytuacja jest bardzo nierówna i tylko ciężką pracą możemy spowodować, że rzeczywiście ten optymizm przełoży się też na konkretne liczby.
Czy w zamówieniach jest jakiś konstans, czy jednak są spadki?
Nie no, mamy wzrost spory zamówień, także w stosunku rok do roku mamy duży wzrost zamówień. W zasadzie plany produkcji mamy obłożone do końca maja, także jest to też taki moment, w którym zachęcam do zamówień. Dealerzy rzeczywiście będą mieli nasze maszyny do dyspozycji, natomiast fabryka może planować produkcję na kilka miesięcy do przodu.
Czyli Pöttinger zamknął rok obrachunkowy z końcem lipca. Jak wygląda sytuacja dla waszej firmy?
Ten rok, który minął, był rzeczywiście dla nas zadowalający. Nastąpiło odbicie po tych w zasadzie 2 latach słabszych. To cała branża miała z tym problem. Zamknęliśmy rok obrotowy w Polsce na poziomie 28 milionów euro mniej więcej, także był to w stosunku do zeszłego roku naprawdę spory wzrost. Miejmy nadzieję, że ta tendencja utrzyma się również w tym roku.
A na tle historycznym w Polsce?
Jest to jeden z najlepszych obrotów, jakie osiągnęliśmy w kraju.
A jak się ten rok zaczął, jak zamówienia?
Na razie jesteśmy po pierwszej fazie zamówień zimowych tak zwanych. No, wszystkie firmy mają tego typu system zamawiania, że należy te maszyny zamawiać z odpowiednim wyprzedzeniem. Jesteśmy w tej chwili po pierwszym etapie i jesteśmy zadowoleni, tak to nazwijmy.
Jak Polska na tle Europy wypada tutaj?
Polska jest, nie chcę tutaj używać już zgranych słów, ale wydaje mi się, że Polska jest zieloną wyspą na tle Europy. Cała branża rolnicza w Polsce, wbrew temu, co czasami się słyszy, ma się naprawdę na tle Europy bardzo dobrze. W krajach Europy Zachodniej cały czas mamy do czynienia ze słabymi nastrojami. Ten kryzys trochę się kończy, widać lekką poprawę, ale jeżeli chodzi o ssanie z rynku, to jeszcze chwilę trzeba będzie na to poczekać.
Przybyliśmy tutaj zaprezentować nasze maszyny. Są to maszyny uprawowe. Przywieźliśmy ze sobą 8 maszyn, które budzą największe zainteresowanie. Jesteśmy tutaj kolejny raz z nadziejami na wzrost udziału eksportu w naszej firmie.
Rynek wygląda w tym momencie nieco gorzej niż w zeszłym roku. Jest to już kolejny rok słabszy. Natomiast w naszym wykonaniu nasza sprzedaż pozostanie na tym samym poziomie. Naszym najmocniejszym rynkiem pozostaje rynek polski. Jest to około 70-75% sprzedaży. Natomiast eksport stale rośnie. Pozyskujemy nowych klientów, a co za tym idzie, ten udział w sprzedaży wzrasta. Około 3 do 5% rocznie wzrasta udział sprzedaży eksportowej w naszym bilansie. Największym zainteresowaniem cieszą się oczywiście brony talerzowe i agregaty bezorkowe, ale obecnie wśród dealerów z zagranicy i klientów indywidualnych coraz większe zainteresowanie budzi pług dłutowy czy nasza linia agregatów uprawowych, którą poszerzyliśmy przez ostatni rok o kolejne dwa modele.
No, na razie wszystko wygląda całkiem nieźle. Bardzo dużo odwiedzających spoza Europy, co nas bardzo cieszy. Mamy tutaj kilku dealerów, którzy od kilku lat już z nami współpracują, ale także kilka nowych kontaktów, które są zainteresowane naszymi produktami, by je importować z Polski do krajów zaoceanicznych, co jest bardzo fajne. Także początek bardzo przyjemny, zobaczymy, jak to się będzie dalej rozwijało.
Sama sytuacja w branży maszyn towarzyszących, maszyn uprawowych póki co jest taka, powiedzmy, mało optymistyczna.
No niestety tak, no, ta druga połowa roku jest dosyć, dosyć słaba. Zauważamy wyraźny spadek w stosunku do lat poprzednich. No i ratujemy się jak możemy, staramy się zainteresować klientów nowymi produktami. No i rozwijamy tą gamę maszyn, którą już mamy, o te opcje, które są sugerowane nam przez naszych odbiorców.
Jeżeli chodzi o kraje europejskie, do tej pory sprzedaż wyglądała bardzo dobrze, bardzo dynamicznie się rozwijała. Rynek niemiecki jest naszym głównym rynkiem sprzedażowym, ale również bardzo dużo sprzedajemy zarówno do krajów bałtyckich, jak i na Bałkany. Kraje skandynawskie również obsługujemy, także ta sprzedaż jest tutaj na terenie całej Unii Europejskiej. Poza Unią sprzedajemy także do Afryki, do Nowej Zelandii, do Kanady. No i tutaj widać rozwój sprzedaży, może też ze względu na to, że na te rynki weszliśmy dosyć niedawno, bo około 2 lata temu, także ta sprzedaż się z roku na rok zwiększa i rozwija na tych rynkach. Jeżeli chodzi o rynek europejski, faktycznie widać od tak miesiąca Lekki spadek sprzedaży, jest trochę mniej zapytań, ale no tutaj po dwóch dniach targów już można powiedzieć, że jest optymizm. Uważam, że pomimo tutaj drobnych jakichś zawirowań na rynku niemieckim będziemy w stanie utrzymać produkcję na podobnym poziomie w przyszłym roku. Także no, jesteśmy tutaj po dwóch dniach pełni optymizmu, jest dużo zainteresowania, dużo klientów, dużo rolników, dużo klientów biznesowych.